Siemano, witam was serdecznie w kolejnym odcinku Maid of Sker. Kontynuujemy sobie przygodę. Dzisiejsza misja. Musimy się udać tutaj do przejścia. Tylko teraz tu, tu i tam. Okej. Bez większego problemu, o ile nie... Jeszcze sprawdzę sobie te drzwi raz. Dalej zamknięte, czyli jeszcze tu wrócimy. Zapewne. A póki co... Chwila, moment. Okej. Po cichutku. Ło, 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 ło. Panie Janie, a pan dokąd idziesz? Bo nie wiem, jak bardzo mam cię unikać. O, żeż ty w dupę jeża. Cholera! Czemu żeś mnie znalazł? Dobrze idę? Dobrze idę. Dawaj, dawaj, dawaj. No biegnij, nie ma czasu do stracenia. A mnie dziad wyhaczył. I chyba mi się... Będę musiał chyba zmienić ze wzmacniacza na systemowe wejście słuchawkowe. Poczekajcie chwilę.
Za mało dźwięku tutaj, więc <clears throat> zrobimy to już. E, chwila, ja mam... Nie mam do leczenia nic. Dobra, no wydaje się tutaj cicho. Biblioteka i rumy sto osiem, sto dwanaście. Elizabeth, jesteś tam? Udało mi się dotrzeć na pierwsze piętro.
Yes, I'm still here. Oh, hopefully you'll be able to find a way up to me now. But please be wary on the first floor. I know that my father and uncle devised all manner of dangers. Watch your step.
Gdzie powinienem szukać na pierwszym piętrze?
It's mainly guest rooms on that floor. The library too, and my father's snug. I'm not sure. Perhaps the library.
Czy ktoś jest z tobą nadal na poddaszu?
I've not heard anything outside this door for a good while now. But I can still hear them, searching around the other rooms. Take care, my Thomas.
Poczekajcie sekundę, zmienię słuchawki. I już jestem z wami z powrotem. Słyszę głośno i wyraźnie wszystko.
Once we have all the cylinders, we can end this. I'm certain you'll find them here in the hotel.
Może i nie.
We need all four parts for the harmonium. Just please be careful.
No dobra, będę się tym bawił później. Póki co ważne, żebym w ogóle cokolwiek słyszał. Eee, popatrzmy, co my tu mamy. Tu mamy to przejście. Wow, tu jest typek jakiś. Poważnie. Mm, to była topa stulecia, muszę przyznać. <clears throat> Muszę popracować też nad dźwiękiem z mikrofonu, bo widzę, że mam przestery drobne. Też dziad się nie miał gdzie pokazać, no w takim miejscu. O, żeż ty w mordę. Dobra, zobaczę się z wami ponownie już na piętrze, po rozmowie. Okej, siemano. <clears throat> Witam was ponownie po cięciu, którego pewnie nawet nie zobaczycie i no, kwestia pauzy. Wróciłem z powrotem tam, gdzie byłem. Udało mi się to zrobić bez obrażeń tym razem. I teraz tak, mamy zagadkę i czwórkę drzwi możliwych do przejścia. Okej, te mamy zamknięte. Te są na sto procent otwarte. Tutaj w ogóle mamy jakąś zagadkę. Aha, brakujące fragmenty. Okej, dobra, dobrze wiedzieć. Teraz tak, sto, sto pięć. Ech, niestety się otwierają, to idziemy najpierw tu. To, co mi się podoba na dzień dobry. Mamy pokój z zapisem, z którego bardzo chętnie skorzystam. Tylko się tutaj rozejrzę jeszcze. Nic nie ma, dobra, posłuchajmy.
Is this true, Mother? Did you play a part in this madness too? I would believe my grandfather's ramblings insane, but for what my father has intimated of late. If it were not for what I have discovered myself. That our fortune is born from blood. The price we pay for the siren's song. The same song you sang, Mother. The song Father now wishes me to learn. It is utter madness. And yet, it holds my father and my uncle, held even you in its thrall. What can I do? What should I do? I cannot give in to my father's demands. Not in good conscience. Not now that I know the truth. That our family legacy is founded on wrecking. Founded on a creature of myth. On a cult dreamt up by grandfather. A cult in which you served as its priestess. How could you? No. No, I shall not. I will not be a party to this. There must be some means within my reach to stop this, to end all this darkness.
No dobra, mamy kolejny kawałek historii. <clears throat> O, zobaczmy. Tu przejście, tam, tam. No, sporo tego będziemy mieli tutaj do przeszukania. Ja sobie tutaj na kuckach pochodzę na wszelki wypadek. Sprawdźmy, ale nie ma czym się naładować. Tu jest kolejne przejście, którego nie odblokujemy. No i teraz pytanie. Prawo czy lewo? Myślę, że na prawo mamy mniej trochę tego, to... No żeż ty w dupę jeża, kolejny jakiś. Idziesz sobie tam, więc tym bardziej ja pójdę w drugą stronę. Dobra, pierwsze drzwi. Pokój sto cztery.
Jest i mapa. O, ale widzę, że niekompletna, bo tutaj jest pokój niepokazany jeden. Tu możemy pójść. Pewnie jest otwarte. No dobra, dobra. Coś się u licha stało. Nie wiedziałem, że to będzie otwarte. Wow. Gościu, ja zdecydowanie w tą stronę chcę iść. sto piątka zamknięta. No musimy poczekać, aż on wróci. Niestety. Bo dobrze byłoby się udać tam dalej i sprawdzić to pomieszczenie do końca. Tam są jeszcze drzwi, nie zauważyłem ich. No, wracaj, dziadzie. Tutaj też mam do sprawdzenia, ale nie chcę iść w tamtą stronę na razie. Jest, idzie. Odsuńmy się troszkę. Napiję się za tym ten czas. Dobra, poszedł sobie.
A coś tu mamy. Jasny gwint, tu są jakieś pułapki. Okej, koło. Wow! A, nic mi to nie zrobiło. Dobra, tym się przedostanę dalej, a tym powinienem nigdzie nie dojść. No, zgadza się. Puściutko. A tutaj otworzyliśmy sobie przejście. Elegancko, fajnie, fajnie, mamy skrócik. Aha, i w sumie nie mam potrzeby się tam wracać, więc mogę iść tędy. To mnie doprowadzi w to samo miejsce. No dobra. Do wyleczenia, ale nam <clears throat> nie jest potrzebne. Czyli te były... E, otwarte były. Aha, tak to prowadzi, dobra.
Orzesz ty w mordę. Nie wchodź tu, nie wchodź. Idź sobie. No żeż ty. Mamy coś. Oli moli, tu trzeba. Rozwiążemy to, ale nie teraz. E, w tą stronę się wracam. Nie no, ta zagadka nie jest w sumie trudna tutaj. Też nie? No czek. Tak się nie da.
Dobra, rozkminimy to jeszcze, nie będę tu stał na razie nad tym. Jeszcze w złą stronę idę. Wow, idzie jakiś za mną. Zamknięte, zamknięte i tam jest ostatnia możliwa. No, czuję, że tu też nic fajnego nie zobaczę. A tu jest kolejny dziad. Mamy, jed... Mamy jeden ładunek, więc nie ma tragedii. Skarga Izaka na Abrahama. Bracie, błagam, zastanów się, zanim zaczniesz działać tak lekkomyślnie. Wspólnie opracowaliśmy i zbudowaliśmy salę morderstw, aby nakarmić stworzenie i sfilmować nasze plany. Nie mogę dalej oddawać się twojemu podobaniu do bezmyślnego zniszczenia. W przeszłości było to do zaakceptowania, gdy goście tłumami gromadzili się w hotelu. Ale spalone ciała i ich skutki to marnotrawstwo, na które już nie możemy sobie pozwolić. Izak.
Cholera, nie jestem pewny, gdzieś się... Gdzie ja wchodzę? Ściany, ściany, jeszcze raz ściany. Okej. I... Ja pierdzielę. Jasny gwint. Wow, to w ogóle zwłoki jakieś, nie zauważyłem ich wcześniej. Dobra, to możemy otworzyć. I ląduję tutaj. Elegancko. <clears throat> Tu mamy zagadkę, tu mamy zapis. Dobra, tak patrząc po czasie, to przydałoby się udać właśnie w miejsce zapisu pomału. Telefon chyba dzwoni znowu. Dobra, tutaj sobie zakończymy ten odcinek. Ja mam oczywiście nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę, komentarz jakiś. A póki co, to by było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!